Trzydziesty trzeci finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, znanego w Polsce i na świecie jako jeden z najbardziej energetycznych i serdecznych charytatywnych wydarzeń, ponownie zebrał tłumy. Jurek Owsiak, okrzyknięty najbardziej kolorowym dyrygentem w kraju, niezłomnie prowadzi tę imprezę, która każdego roku przyciąga setki tysięcy wolontariuszy z charakterystycznymi serduszkami. W tym roku hasło akcji brzmiało Gramy na zdrowie, a zebrane środki miały wesprzeć hematologię i onkologię dziecięcą. Impreza, która odbyła się z wielkim rozmachem, zakończyła się ogromnym sukcesem finansowym. Deklarowana kwota na koncie fundacji wyniosła jeden jeden zero dwa trzy pięć cztery jeden dwa złotych, bijąc rekordy poprzednich lat. Jednak finał nie obył się bez poważniejszych wyzwań. Tuż przed symbolicznym światełkiem do nieba Jerzy Owsiak poinformował w mediach społecznościowych o otrzymanych groźbach śmierci. Mimo to prezes WOŚP zapewnił, że nie zraża się tymi incydentami i że organizacja kolejnych edycji będzie kontynuowana z niezmiennym uśmiechem. Sprawa groźb została potraktowana poważnie, co skutkowało postawieniem zarzutów czterem osobom: Danielowi D., siedemdziesiąt jeden, latkowi z Nowego Sącza, sześćdziesiąt sześć, Łatce z Torunia oraz trzydzieści osiem, letniemu mieszkańcowi Odrzykonia na Podkarpaciu. Działania te pokazują determinację w obronie bezpieczeństwa i spokoju tak ważnych inicjatyw, jak Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy, której celem jest nie tylko zbieranie środków na szczytny cel, ale także budowanie wspólnoty opartej na empatii i wsparciu. W sobotę, dwudziestego piątego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, Jerzy Owsiak, niezłomny dyrygent Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, stanął w obronie swojej organizacji za pośrednictwem mediów społecznościowych. W swoim emocjonalnym poście zaapelował przede wszystkim do T V Republika, W Polsce dwadzieścia cztery oraz innych krytyków: wasza wściekła, zła i pełna nienawiści kampania strachu do orkiestry przyniosła jeden, dla was bardzo zaskakujący, a dla nas do przewidzenia efekt. Nie damy się. Jutro zagram jak nigdy. Kocham was i już. Napisał Owsiak, demonstrując determinację i nieugiętość wobec przeciwności. Jednak najbardziej poruszający moment tego roku miał miejsce tuż przed symbolicznym światełkiem do nieba. O godzinie dziewiętnaście i pięćdziesiąt osiem setnych, w trakcie trwającego festiwalu Poland Rock, transmisja telewizyjna na antenie T V N uchwyciła niezwykłe wydarzenie. Jerzy Owsiak przerwał koncerty, wniesiono na scenę wielki dzwon, a następnie w ciszy Owsiak uderzył w niego.
W odpowiedzi zgromadzeni pod sceną widzowie rozświetlili horyzont latarkami ze swoich telefonów, tworząc wzruszający moment jedności i refleksji. Owsiak podzielił się także, że pomysł na tę ciszę narodził się z prośby M P Kelly'ego, który zwrócił się do niego z pytaniem o możliwość zorganizowania minuty ciszy dla pokoju podczas festiwalu. To symboliczne gesty, jak te na Poland Rock, podkreślają ducha wspólnoty i solidarności, który jest fundamentem WOŚP. Po tym wydarzeniu transmisja wróciła na błonia P G E Narodowego, gdzie odliczano chwilę do światełka do nieba, kontynuując tradycję festiwalu i podkreślając niezachwianą misję orkiestry w promowaniu pokoju i wsparcia humanitarnego.